Krokodyl. Śpi sobie tam na kłodzie. Aby takie wylizły, nie? To ludzie by ładnie stąd gonili. Tam ma jakieś ryby w tym jedzenie. Karp taki wymęczony, nawet się nie rusza, biedny tam w tym stoi. A jak się ruszy, to ten go zeżre zaraz pewnie. Chyba że to nie rysy. Nie lubi karpia. Tam jakiś małpoludź siedzi. No to drugie takie. Małe. Tam jest. Siedzą na tych skałkach, tych kamlotach. Bajamur. Ale śmierdzi padliną, ich karmią, bo tu śmierdzi sama padlina. Idę dalej, dalej zobaczyć. Tak szybko oblecę, bo... O, tam są węże. O, mały szczur idzie. Szczur idzie i chce zjeść węża, widzicie? Karmienie było chyba. No i tak, żaden wąż nie chce go zeżreć. To nie jest szczur, to jest jakiś poskoczek. Poskoczek, ale wygląda jak... Ajme tutaj komary, komary w pęciny. No tam widzicie węże są, nie? Węża na żartem, nie chcę go zeżreć. Nic się nie dzieje, nie ma akcji. Idziemy dalej. No action? O, czai się na niego. Czaił się, czaił i uciekł. Przestraszył się szczura. Eee. To macie pytona. Sorry za te krzyki, ale małpy się drą i ludzie się drą. Tam jest pyton, a tutaj w wodzie jest żółwiak. Tam się wygrzewa pyton albinos. Mają pytona albinosa. Muszę robić krótkie migawki, bo się wydzierają, że niemożliwe. O, tu jaki długol. Widzicie? Tego łepa. Najgorsze to jest, że te dzieciaki biegają za mną, bo jestem biały. Tak, wężem postraszę. Sendok raja.
Są wyjce. O, uciekł. Te kwiaty to się boją tego. Słabo widać, nie ma jak się tam dopchać do nich. Nie widać przez tą siatę. Słabo. Ale to jest to. Nic nie widać. To jest takie coś. Pylosa pomarańcza. A tutaj jest takie coś. Silver langur. Silver langur sleeping, baby. O, obudziła się. Obudziła się, a tam druga jest. A, to ten biedny, znudzony małpior. A wyraz twarzy to ma, nie? Dziwły. No i siedzą te bidoki tak w klatkach. Oczy podkrążone, one dopiero wstały przecież. No, smutna twarz taka. Dobra, idę. Idę zobaczyć, co dalej będzie. Jeszcze się odwróciła, bo ta mał, małpina jest. Poszła spać. Się iskają. Szukają zopkełków. Aha. So nice, baby. Hello. Na wolności one zupełnie inaczej wyglądają. Takie w klatach to takie smutne. O, no widzicie. Tak to jest ze zwierzętami w klatce. Nie wiem, czy oni tu mają naturalnie pawie. Skąd pawie pochodzą. Na pewno wiem, że w Polsce ludzie lubią dużo pawie. A nie tylko w Polsce. A i tu są ptasiarnie. To jest ptasiarnia. Ptasiarnia, a tutaj biały paw. Taki biały.
Nie widać go na tle tych. No. Tutaj taki zwykły. Merak biru. To jest błękitny ptak. Nie wiem, czy widzicie, bo to jest jasno za bardzo. Się wydaje. Tam jeszcze przegapiłem wybieg z czymś. No i tu są papagaje. Ptaków to nie będziecie widzieli, bo to... O! Papagaj się odezwał. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ta papuga normalnie wisi na sznurku. Ona ma tak jakby przywiąz... przywiązany sznur. O, no ja. Przywiązany kawał druta do głowy. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak to wam ująć. Jak się przyjrzycie, to widać tam na szyi ma kawał druta przywiązanego i ona tak stoi z tym drutem. Tak widać? To jest, to jest ten ptok. A od góry normalnie wisi drut i ona na tym drucie jest przywiązana. Zobaczcie. Albo się jakoś zahaczyła. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. O, pan paw się napawił. O, o, o. To szkoda, że nie w tą stronę. Teraz macie pawia w całej okazałości. O. Oni mu zdjęcia zrobią sobie. Tu jest, jest pawica, a tu jest pan paw. Fajne ma te, nie? Te piórka. Ciekawe te. A, zobaczyła mnie. Papagaj mnie zobaczył i uciekł. Chodź tutaj, papagaj. Papagaj. Chodź tu. Chodź tu. O. <laughs> Papagaju. Chciała pogadać. Nudzi mu się. To ma kolegów.
To jest taki przyjazny papagaj, można z nim pogadać. Pokaż kopytki. O.
Oh, he don't want you.
You're coming to me, look. Haha. You see?
He want your phone.
Say hello. Hello?
Hello.
No, tak, tak jest nauczony, bo na pewno mu jakieś jedzenie podają i on do, z tam bierze tymi krogulcami i do dzioba, nie? Z płetwy do dzioba prosto. <laughs>
Hello.
Znaleźliśmy orangutana. Nie wiem, czy będziecie widzieli, siedzi i przeżuwa tam w tej kanciapie swojej. Chyba dostał jedzonko i tam sobie siedzi i sobie żuje. I się pacza, się pacza się. No, wy, wybieg ma ładny. Ładny, duży. A w wodzie pływają tilapie. Widzicie? Są całkowicie bezpieczne. Sobie tutaj mieszkają. Czerwone i takie różne tilapki. Nie chcę wyjść, bo jest gorąco. W cieniu siedzi. Nie wiem, czy to będziecie widzieli.
You stay here.
Śpi sobie na drzewie. Pusz, a drugi tam. Drugiego wywalili do rynsztoka.
Mister, how long have you been here?
Half a year.
Okay. Hey, mister, I take picture.
Mister, may I take picture with you?
Picture with you.
Yeah.
Yeah, Daniel.
Dostaliśmy się, doszliśmy do takiego miejsca i będziemy szukać teraz zwierzętów.
Hippo.
One mają gdzieś tu być.
Where's the hippo?
Hipo? I don't know. Hiplotamy mają tu być. Idziemy szukać hiplontamów. Patrzymy, może znajdziemy gdzieś hiplotama. Tam taka palmy takie fajne, tam takie dziczy zrobione i może tam śpią te hiplontamy. Sobie kury żyją. O, ryby są. O, ryby to pewno tilapie. Hiplontam! Dobra, idziemy szukać hiplontamów. Pelikany sobie siedzą cztery. O, baby. Babinki. Tam za tymi pelikanami łazi jakiś stwór. Is it over there? Behind the cage. See, it's working now.
A teraz dopiero wylazł, jak myśmy tam byli, to nie było. Teraz tam hipopotam wyszedł. Tam się zatrzymał gościu Meleksem. Eee.
Hippo?
E. Tam gościu zabiera gdzieś tego hiplontama. Chyba do karmienia. Eee. Ale wielki. Nie wiem, czy widzicie.
Look out.
Gdzieś go zabrał. Eee, siedział sobie w wodzie. Go kamerowałem i go zabrali. Poszedł gdzieś do zagrody. Schował go. O, to wielkie cielsko było. On nawołuje je tam. Nie wiem, przez tą kratę ja tam nie mogę przejść. Ten gościu je tam nawołuje. I ich zabiera. O, widać bąble pod wodą. Widzicie, jak bąble pod wodą? No to idzie hiplontam. Sobie pod wodą do niego tupcza tam. Tup, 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 tup. Zaraz wylezie. Przejdę tu, może będzie lepiej widać. Czeka na niego. O! Jakie to wielkie jest.
Its name is Reno.
Reno. Patrzcie, jaki ten Reno to wielki stwór jest. Patrza na mnie się patrza. No nie chce wyleźć. Dobrze mu w wodzie. Gdzie tam będzie szedł? A, już idą dzieciaki, zaraz będzie. O, zobaczcie.
Woo!
Patrzcie, jakie to cielsko jest. Nie dziwota, że on woli w wodzie siedzieć. Musi ciężko być.
Nih, sebelah lagi.
Patrz, teraz się wysiura i kupę zrobi.
Wah, dia pup.
Ew!
Wah, dia pup.
Ew!
Tuh Danielnya pup.
Rozsiał nawóz.
Wah, besar sekali.
Ale grzeczny.
Makan dulu. Kakinya jangan gitu.
O, ma wielką paszczękę.
Enggak jatuh, aku pegangin. Biar kelihatan. Katanya penasaran sama kudanya.
Mm.
Ayo makan dulu.
No szkoda, że tak słabo widać, nie? Dobra, gościu się bawi z nimi. Chciałbym mieć takiego kolegę na ryby. Dobra, to na razie tyle i idę szukać dalszych przygód.
Hello, bird.
To doszliśmy do kazuara.
Hey, big bird.
Ładnie wygląda, nie? No to ma spoko.
It's turkey?
No, it's kazuar.
It's different.
<laughs>
Hello.
A, ma tego. Taki, jakby dziabnął cię tym kopytkiem, to koniec świata.
Hey, turkey.
Tarki kazuar. Znudzony, widny. A to jest jakiś inny kazuar.
Hey.
Nie ma tego czuba.
Can I touch you?
Nie ma tego czuba takiego.
Hello. Hey. Hey, beautiful. Hello.
O, spojrzenie.
Hey. Hello.
Spojrzenie kazuara. Be careful with the hands.
Hey, baby.
O, pójdzie sobie.
Wow.
Dosyć ma dosyć. Idzie sobie. Poszedł sobie. Poszedł sobie znosić jajka. Bye, kazuar.